Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy. Radiowe Pogaduchy, czyli spotkania miłośników, kolekcjonerów i renowatorów starych radioodbiorników i telewizorów. Halo, halo, tu Radiowe Pogaduchy. Oglądacie Radiowe Pogaduchy.
Dekatron i inni. <clears throat> Był taki film, który się nazywał Al Capone i inni. To, to taka inspiracja, natomiast ciąg dalszy, czyli od jednego słowa do trzech lamp, to jest w zasadzie geneza tego tematu. Mianowicie słowo było u naszego administratora, prawda? Wojtek mi to słowo przekazał i tak się stałem posiadaczem trzech lamp, które za chwilę pokażę. O, jest. Dekatrony to były lampy, które liczyły do dziesięciu. Od, od tej nazwy się wzięła, wzięła powiedzmy, <clears throat> od liczby, liczby wzięła się nazwa. No potem się troszeczkę to rozbudowało. Pierwsze dekatrony były zbudowane jako neonówki i po dziesięciu impulsach, prawda, one przekazywały impuls do kolejnej dekady, natomiast stan, ilość zliczonych impulsów było widać przez bańkę, bo te elektrody świeciły, jak to w neonie, w lampie z neonem. Natomiast <clears throat> potem powstały jeszcze takie lampy, które miały wyprowadzenia. Czyli nie tylko to, że się tam po prostu liczyło i dzieliło przez dziesięć im, liczbę impulsów, ale jeszcze były wyprowadzone te świecące się elektrody i można było z tymi impuls, znaczy z tym stanem aktualnym dekatronu coś zrobić, na przykład coś przełącz-, przełączać. I takie dekatrony to się nazywały selektory. Jakoś trzeba było nazwać, skoro była troszeczkę inna konstrukcja. Te nazwy powstawały w zasadzie w związku z, no po prostu czasami złamaniem praw patentowych albo takimi podobnymi jak dzisiaj metodami. Trzecią, trzecią konstrukcją był trochotron, proszę Państwa, czyli taka lampa, która, w, w której udział w przełączaniu brało pole magnetyczne. Teraz sobie popatrzymy na lampę, która, się, która jest selektorem. Ma tutaj dziesięć świecących punkcików. Tak świeciła lampa, której się podało bardzo dużą częstotliwość na wejściu i te punkciki to one się świecą, prawda, po kolei, tyle że na zdjęciu wyszło, że się świecą wszystkie. Można sobie oczywiście wyobrazić, że one sobie to tak po kolei się zeświecają. Natomiast Ta lampa właśnie miała wyprowadzenia i można było na, do tych wyprowadzeń podłączać różne urządzenia, które po kolei się załączały. Natomiast to jest lampa, która mnie urzekła ze względu na tą ilość. dwadzieścia sześć pinów. To jest trochotron, czyli taka lampa, w której się przełącza po poszczególne stany. W, w polu magnetycznym, po prostu w polu magnetycznym elektrony sobie zakręcają, czyli <laughs> lądują na sąsiedniej elektrodzie, dajmy na to. I to jest, proszę Państwa, lampa z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Lampa radziecka. Co ta lampa jeszcze w tym roku robiła? Była jako serwis do starych urządzeń. A jakie stare urządzenia e, najdłużej przetrwają? W jakiej, w jakiej formacji? Oczywiście w wojsku. Żeby coś zmienić w wojsku, to trzeba, to, to trzeba z, z wywołać wojnę najlepiej. No więc sądzę, że taki ten trochotron miał zastosowanie w jakichś e, urządzeniach, które były albo z łączności. Proszę sobie na przykład wyobrazić, że to jest e, wybierak telefoniczny, prawda? Potrafi się przełączać z częstotliwością kilkudziesięciu, kilkuset kiloherców. Żadna mechanika nie nadąży, a poza tym to się pewnie mniej zużywało niż mechanika. Można było tak sobie, tak samo sobie wyobrazić, że taki, taka lampa przełączająca była na przykład do pamięci. Pamięci. Pamięć po prostu jest w organizacji X Y i to można było sobie coś takiego wymyśleć, że coś takiego będzie to przełączało. Jedna lampa, dwadzieścia, no powiedzmy ponad dwadzieścia pinów, dwadzieścia stanów. Natomiast tutaj mamy, e, mamy lampę, która jest próżniowa. Lampa licząca, która jest próżniowa, przypomina troszeczkę e, lampę oscyloskopową. W, tu, w tym miejscu mamy katodę, która jak widać jest żona z sześciu i trzy dziesiąte wolta. Ta katoda jest osłonięta, dając wąski, taki paskowy e, strumień elektronów, który tutaj jest po pierwsze <clears throat> ogniskowany, po drugie tutaj jest obcinany, ta blaszka przepuszcza tylko sam środek tej warstwy, a tu są elektrody odchylające. Impulsy, które tutaj wchodzą, każdy impuls zmienia potencjał tych dwóch płytek. W związku z tym ta wiązka trafia za każ-, po każdym impulsie w inne miejsce na blaszce, która ma wycięte otwory i które odpowiadają po kolei cyfrom do dziewięciu.
Jak ta wiązka się odchyli do, dziewiąt-, do, do pozycji dziewiątej, to dziesiąta, dziesiąty impuls kieruje te elektrony na elektrodę, która jest wyprowadzona do, na zewnątrz, do elektroniki, która po pierwsze <clears throat> wysyła impuls, że jest dziesiąty, dziesięć, dziesiąty impuls, do, do koleżanki wysyła impuls, natomiast po drugie resetuje te elektrody. Resetuje potencjał w tych elektrodach, wiązka wraca na pozycję zero. Prostota, umiar i elegancja. Natomiast jeżeli się tak popatrzymy na tą, <clears throat> na ten schemat, to już nie jest tak pięknie. Z ciekawości policzymy sobie raz, dwie elektrody to jest żarzenie, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta. Więc dekatron mający jedenaście elektrod, jeżeli odliczymy żarzenie, no to jest dziewięć. Czyli to z tym dekatronem to jest taka troszeczkę naciągana nazwa. Niemniej jednak była to lampa licząca do dziesięciu. Tutaj jest w komplecie lampa E dziewięćdziesiąt C C, która, jak widać ze schematu, ma wspólną katodę. Ja jeszcze wrócę do tej lampy. I tu jest tak zwany monowibrator, czyli przełącz, przepraszam, przerzutnik o określonym czasie trwania impulsu. I to jest właśnie, ja wrócę, to jest ten impuls, który tutaj jest pięknie zwymiarowany. On jest bardzo dokładnie, jeżeli chodzi o napięcie i czas, dostosowany, znaczy dostosowany do tej konstrukcji lampy, bo gdyby było wyższe napięcie, no to przesunięcie tego strumienia nie byłoby takie jednoznaczne. Nie trafił, nie trafiłby ten strumień elektronów do odpowiedniej przesłony. Tak wygląda ten dekatron E jeden T. Ten typ dekatronu był produkowany w Polsce. To Alek by powiedział, jaki, jaki on miał, <clears throat> jaki on miał sygnał, symbol. Natomiast y, zrobimy zbliżenie i tutaj, proszę Państwa, jest to wyjaśnione, w jaki sposób te, te, że tak powiem, to co będziemy dalej widzieć, że się zapalają paski, raz na górze, raz na dole. I tutaj mamy, możemy zaobserwować, że jest na przemian trzy na dole, czwórka na górze, piątka, no i tutaj jest szóstka. Czyli przez, jak się przesuwał, ta wiązka, wiązka się przesuwała o bardzo małą odległość, to na tych paskach była jednoznaczna różnica między czwórką a szóstką. Jakbyśmy to zrobili w jednej linii, to by było bardzo trudno rozpoznać z większej odległości.
No i teraz, proszę Państwa, to jest to, co, to, co, to, co właśnie zostałem posiadaczem. Trzy lampy liczące, trzy dekatrony i skrzynia przynależna do tego, do tego, do tych lamp. I jest to szkolny agregat licząco, liczący i mierzący odcinki czasowe. Firma Phywe, proszę Państwa, jest firmą przedwojenną i pod Warszawą posiada do dziś, znaczy dzisiaj, nie, dzisiaj posiada e, przedstawicielstwo pod Warszawą w jakiejś tam miejscowości, która mi wyleciała z głowy. No i proszę Państwa, Phywe robiło do pracowni szkolnych. To jest akurat nie pracownia, pewnie jest pracownia fizyczna, ze względu na to, że mamy, widzimy, czym sterowana była bramka. No jest licznik, prawda, to trzeba go załączyć i wyłączyć. No to wtedy mamy jakieś kontrolowane, jak możemy kontrolować czas z jakiegoś zjawiska. Styk zwarty, styk rozwarty, impuls dodatni, ujemny. Tak, proszę Państwa, jest narysowana fotodioda. Fotodioda germanowa. No i oczywiście jakieś tam e, urządzenie, które daje sygnał poziomem. Załączenie, wyłączenie. Można było to robić zdalnie. Załączyć, wyłączyć. Tutaj jest wejście tego układu liczącego i jest przełącznik. W tej pozycji przełącznik kieruje impulsy na licznik elektroniczny, trzy dekady, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tysięczny impuls przez sterował licznik mechaniczny. Jak się dużą częstotliwość podzieli przez tysiąc, no to licznik jeszcze ma szansę się wyrobić. Tutaj mamy dwie, sześć, sześć cyfr znaczących. Razem jest miliard, prawda? Miliard impulsów można było sobie w sposób cyfrowy za, zarejestrować. No i tu jest jeszcze jeden wypas. Proszę spojrzeć to, co tutaj wygląda. Tak się <clears throat> z, z, znaczy się praktycznie komory jonizacyjne, ale jest to symbol kwarcu. Tu tym przełącznikiem można było przełączyć zamiast wejścia kwarc, na, który jest tutaj za, w tym miejscu za, za tą blachą, i wtedy na wejście licznika był podawany częstotliwość dziesięć kiloherców. I wtedy otwarcie i zamknięcie było liczone w, jednej, w dziesiątych częściach milisekundy, prawda? sto mikron, każdy, każdy impuls sto mikrosekund, czyli można było mierzyć czas, a nie liczyć impulsy, tak jak w przypadku, czyli jest licznik albo miernik. Z bliska tak to mniej więcej wygląda. Yy, widzimy, że są cyfry, takie paski.
Zaraz dojdziemy do tego, czemu są. Otóż jak się poświeci latarką ultrafioletową, to widać, że te dwa paski fluoryzują. Ten środkowy to jest po prostu kreseczka oddzielająca górne pole od dolnego. Natomiast jest coś takiego, że nie trzeba było zaglądać do lampy. Lampa się, że tak powiem, prezentowała, bo to jest boczna powierzchnia walcowa lampy i z dużych, z dużego kąta było można sobie odczytać stan licznika. No tutaj E M osiemdziesiąt cztery miało bardzo podobny układ, prawda, czyli miały, miały paski z tego, z siarku, siarczku cynku naniesione na szkło. No i teraz zobaczymy, co jest w środku w skrzyni. Są trzy dekatrony, trzy te lampy, które są w komplecie. Jak widać, to jest budowa modułowa. Wtyczka, gniazdo, a tutaj jest generator z kwarcem. To jest obudowa kwarcu, szkło i tak dalej, i tak dalej. To było w szkole, także to trzeba było, jak to się mówi, bardzo dbać o te, no, o, o te urządzenia. Na transformatorze jest data tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok, A E G prostownik selenowy. Tutaj są dwa stabilitriony, dwa stabilizatory neonowe po sto pięćdziesiąt woltów. No, proszę spojrzeć, co tutaj jest. Tutaj jest tak zwana partyzantka. Tutaj była, tutaj jest gniazdo tak, takie podobne jak do kuchen, w kuchenkach do, no, do, do, do grzania. Czyli tak jak, tak porcelanowa świnka taka na końcu. Ale nie wchodzi tutaj porcelanowa świnka. W związku z tym musiałem, musiałem na szybko jakoś, jakoś to zamarkować, żeby się dało załączyć radio. No i załączyłem <laughs> radio, przepraszam Państwa, zostałem zdominowany. No oczywiście po załączeniu nic nie zadziałało. Po pierwsze był wyłącznik złamany. Po drugie bezpiecznik był mechanicznie uszkodzony, nie dał się go, nie dało się go od, odkręcić. No to ja mówię, fajnie się zaczyna. Kabel, problem. Bezpiecznik, problem. Wyłącznik, problem. No i, i, i jakoś, jakoś, jak to się mówi, z pewną taką dozą nieufności pod, podszedłem, proszę spojrzeć Państwo. Tu jest wysmark. Tu jest, nie, jak widać, to są takie jadowite jakieś, jakieś bestie i ten jad tędy im uciekł. To jest jeszcze, żeby było śmiesznie, kondensator bipolarny, on jest izolowany od tego, ja mówię, no będę, będę musiał robić protezę. Ale co się okazało, ja to go uwolniłem, wyciągnąłem, poformowałem go.
Bardzo szybko doszedł do tego i potem zmierzyłem pojemność. Z dokładnością do trzech procent było to, co napisane, te trzydzieści dwa mikrofarady. To, to już miernik ma większy, większy błąd przy takich pojemnościach. W związku z tym go bardzo ładnie, bardzo szybko zakręciłem z powrotem. No i zacząłem podgrzewać, podgrzewać i, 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 i mierzyć i tak dalej. Nic się nie grzało, nic się nie swędziło. I proszę Państwa, przy dwustu piętnastu woltach ruszyło. Ruszyło. Także na początku się bardzo broniło, a potem, jak to się mówi, pod, poddało się. Tu jest spód tego całego, tego całego schematu. Zwracam uwagę na tutaj jest lampa, a tutaj jest rurka i jest płytka stykowa tutaj. Czyli bezpośrednio z wyprowadzeń podstawki są tutaj wlutowane elementy, bez żadnych drutów, bez żadnych tego. Pięk, piękna sprawa. Proszę spojrzeć, tutaj jest żarzenie. Żarzenie skręcone, żeby nie siało. Jest to lakierowany, lakierowany jedwab na wierzchu, a w środku jeszcze jest izolacja. No nie, niesamowicie jest to solidne. I teraz tutaj jest, proszę Państwa, przyczajka. Kolejna niespodzianka, która mnie spotkała, mianowicie ten licznik mechaniczny miał spaloną cewkę. Cewka była na dwieście dwadzieścia woltów, drut zero zero siedem. No, naprzód mi ręce opadły, ale potem, <clears throat> potem sobie przypomniałem o koledze, który jak, tak, tak jak my wszyscy nie poddaje się, tylko próbuje. No i ja mu za-, wy-, wymontowałem cewkę, zawiozłem i on mi to zrobił drutem zero zero dwanaście czy coś takiego. W każdym razie wyszło mi, że zamiast dwieście dwadzieścia to przy jedenastu woltach już łapię. Musiałem zrobić przyczajkę, dlatego że ten licznik był sterowany tyratronem. Tutaj jest tyratron i on, ten tyratron nie chciał, jak to się mówi, ruszyć za żadne skarby tego licznika ze względu na różnicę prądów, prawda? No więc tutaj zrobiłem taką dosyć rozpaczliwą przyczajkę, której nie starałem się ukrywać, bo tutaj, mam nadzieję, nikt nie będzie zaglądał. Taką mam nadzieję.
Tak wygląda płyta z, z frontu, z tymi zdję, zdjęta jeszcze, jeszcze maskownica. Widzimy trzy moduły z dekatronami. Tutaj jest ten czwarty moduł z licznikiem, przepraszam, z generatorem kwarcowym. Jak się to powyjmuje, widać gniazdka, tu wtyczki. To jest ten generator, a to jest moduł liczący. Od spodu jest otwarty, żeby się chłodził. I tak mniej więcej wygląda w środku. Montaż przestrzenny, przepiękna jakość. Tu pod kątem prostym są zagięte przewody. Proszę Państwa, to jest produkt z Berlina, no musiał, musi być taki. I tu jest jeszcze to, co się na tym zdjęciu można dopatrzyć. Widać, że jest polakierowane. Czemu to jest polakierowane? Ano dlatego, żeby kalkomanię, która tutaj jest przyklejona, no, kalkomanię się przykleja na wodzie, prawda? Nie mówię, że ślinką, ale na mokro się kalkomanię ustawiało na, na podłożu, ale żeby ona po prostu się nie, nie, nie kruszyła i nie, nie przy, przy wycieraniu nie, nie, nie zdewastowała, to całość jest, ja wrócę do tego, polakierowana i ten lakier, jak to się mówi, od tego ciepła e, grzejącej się lampy, on sobie tak troszeczkę popękał. Natomiast lampa, proszę spojrzeć, jaka jest, ona jest w środku po, pocieniona, pocieniona. Tu jest szersza, tu jest szersza, tu jest szersza, w środku jest wycieniona i ma siedem wyprowadzeń. W środku jest katoda i katoda jest wspólna, jak widzieliśmy na tym schemacie. I w jedną stronę ta jest jedna trioda, a w drugą stronę jest dru-, druga trioda. Czyli nie ma dwóch katod podłączonych, tylko jest jedna katoda fizycznie i na schemacie. Aha, wrac-, wrac-, wracając do tego. Takie lampy ze wspólną katodą mogły być jeszcze stosowane na przykład w technice cyfrowej do liczenia. Dwójka na przykład licząca, czyli przerzutnik bistabilny. To też jest do wykonania na takiej lampie. No i dwójka licząca to jest podstawa, podstawa elektroniki cyfrowej. To jest brat tego licznika, czyli też pchywa, pchywę z literką A, ma numerek i proszę spojrzeć, tutaj jest obudowę, której tam nie widzieliśmy. Jakie jest solidne, proszę Państwa, obudowanie uchwytu. Na tym można prawdopodobnie powiesić dziesięć razy większy ciężar, no ale jest standard to standard. Z frontu wygląda w ten sposób. Tutaj jest zasilanie, tu jest zasilanie licznika Geigera, tutaj jest regulacja napięcia z pomiarem.
I ten impuls z licznika Geigera albo szły sobie prosto na licznik, tutaj jest taka gniazdko do kabla łączącego z, z braciszkiem, albo, yy, znaczy no, szły, mogły iść na licznik, ale jednocześnie były tutaj yy, kierowane na układ, który dawał impulsy na minutę, czyli napięcie albo prąd proporcjonalny do impulsów na minutę. I tutaj się da, podłączało miernik, którego nie ma, jak widać. I było jeszcze lampa tam głośnikowa w środku była i był wyjście na głośnik, żeby było stukanie słychać. No i tak to braciszkowie stoją obok siebie, tworząc, tworząc parę. Tu jest miejsce na połączenie sygnałów. No natomiast tak wyglądał docelowy, docelowy system firmy Phywe oczywiście, czyli dwa, dwie skrzynie. Tutaj o tym mówiłem, o tym mierniku, to jest, proszę spojrzeć, sto mikroamper, taka ogromna wskazówka. Nie miałem czym takiego, czegoś, czegoś takiego zamarkować. I zewnętrzna skrzynia głośnik. No bardzo podobne jest wzornictwo, natomiast tutaj jest coś, czego wcześniej, co wcześniej nie wystąpiło, mianowicie licznik Geigera-Müllera, włożony tutaj do tego do, do, do specjalnego gniazda i to jest komplet. Licznik, <laughs> licznik, proszę Państwa, licznik Geigera-Müllera i tutaj jest licznik dziesiętny. Tak jest język polski za, za, za tego, zapętlony. Okazuje się, że jak jest licznik włączony do licznika Geigera-Müllera, to się nazywa przelicznik. Trzeba było sobie poradzić. No ale tutaj wracamy do, do tego naszego, do tych niebieskich skrzynek. To jest, proszę Państwa, to, co mam zamiar zamarkować w moim muzeum. Znaczy moim, no jest moje, trudno. E, e, to jest e, licznik Geigera, który sprokurowałem tak mniej więcej, żeby się w tym wzornictwie z, z, zmieścił. Tutaj jest autotransformator, który daje te dwieście dwadzieścia voltów, które jest niezbędne. Tu jest głośnik, ale w głośniku jest jeszcze zasilanie tego, tego, tej, tej skrzynki. Tutaj jest błyskająca neonówka, neonówka jak najbardziej lata sześćdziesiąte. No i znalazłem, znalazłem oryginalny miernik Phywe, który jest troszeczkę z innych, z innych, z innych, z innych lat, bo wyraźnie wzornictwo jest inne.
Zaraz go zobaczymy z bliska. Natomiast tutaj, żeby poka- można pokazywać, że jest, jakie jest tło i jak sieje elektroda zawierająca tor, elektroda wolframowa z torem. No i ten system, taki, taki zestaw właśnie był przedmiotem <laughs> mojej półrocznej, mojego półrocznego zajęcia i będzie prawdopodobnie, jak się, jak się ruszy, ruszy w moim muzeum, to tam zostanie to umieszczone i będzie do oglądania. Miernik pokazuje jeden wolt i to jest tak ustawione, że to jest jedna, jeden impuls na sekundę. Czyli takie w zasadzie stukanie regularne co sekundę. To jest mniej więcej tło, które jest mierzone przez akurat nie ten licznik Geigera-Müllera. Jeżeli licznik Geigera-Müllera jest mniejszy, to nie ma takiego, to będzie połowa powiedzmy albo coś takiego. Jeżeli licznik jest większy, będzie więcej impulsów zarejestrowane. Jeżeli liczników będzie kilka, jeszcze większe. Daje nam to po prostu większą, większą skalę pomiaru tła. Natomiast jak są wyższe, wyższe natężenia, to już, to już nieważne, jaki jest duży licznik, byle wytrzymał. No i teraz, proszę Państwa, dekatrony w działaniu. Dwie dekady mi się zmieściły w kadrze. To nie jest filmik, bo filmik się strasznie gryzie z tymi, z tymi systemem naszej, naszej komunikacji. To jest tak zwany GIF, czyli ruchomy obrazek i dlatego tak jest troszeczkę niewyraźnie, może to widać, jest prześwietlony ten, te, te, ta plamka, ale te plamki świecą naprawdę mocno, dlatego żeby można było na przykład przy dziennym świetle odczytać. Dzienne światło świeci na te cyferki, da, dają się jeszcze lepiej odczytać niż w półmroku, natomiast ta plamka powinna być widoczna i jest. To jest, proszę Państwa, następna generacja. To może być właśnie ta generacja, co miernik, tej, który pokazywałem miernik. Jest już, są nixi i neonówki jako przecinki dziesiętne. I teraz jeszcze jedna dygresja. To jest to, co akurat nie miałem do sfotografowania. Dostałem gazotron, czyli diodę prostowniczą z rtęcią, rtę, gazotron rtęciowy, i w tym radzieckim gazotronie nie ma jednej zbędnej części, żadnych osłon, żadnych, żadnych tych kierowanie, kierowanie jonów i tak dalej, i tak dalej. Jest tylko żarnik i anoda. I pięknie świeci, natomiast nie żałowano tutaj rtęci. W świecącym, czyli działającym gazotronie jest jeszcze tyle rtęci, że się kondensuje na szkle. Ona się skondensowała na szkle, bo na tej, na tym miejscu był gazotron oparty o stół. I zapraszam na kolejną prezentację, zapraszam do mojego muzeum, jak się otworzy. Muzeum Energetyki jest w Łaziskach Górnych. Znaleźć można w szukawce. I dziękuję za uwagę. Jeżeli będą jakieś pytania, to ja mam odpowiedzi. Mam więcej odpowiedzi niż pytań. Dziękuję bardzo.